Aneta Chwalba, witam i zapraszam w kolejną teatralną podróż po regionie. Dziś opowiemy między innymi o nowych tytułach, które pojawią się w ten weekend w repertuarze. A zatem chodźmy do teatru. A dziś na początek wizyta w Teatrze Małym w Tychach, bo tutaj w ten weekend premiera, właściwie prapremiera monodramu Krystiana Durmana Hibernacja. Rzecz o Czapkinsie. To ty byłeś jakby prowodyrem tego, żeby ten spektakl powstał. Za tobą chodziła ta historia.
Tak wyszło. <laughs> Ona się we mnie zrodziła w dwa tysiące osiemnastym roku w listopadzie, kiedy po raz pierwszy postanowiłem rzucić wszystko i tym razem nie wyjechać w Bieszczady, ale w Himalaje i przejść trekking dookoła Everestu.
Mhm.
Okazało się, że zahaczyłem jeszcze o kilka innych szczytów. Ale tak, pamiętam moment kryzysu w Himalajach, kiedy przyszła do mnie taka myśl, że gdzieś na tym paśmie niedaleko jest Tomek. No a było to świeżo pod tym styczniu dwa tysiące osiemnastego roku.
Mhm.
Wtedy pomyślałem sobie, że jeżeli przyjdzie mi kiedyś odwaga, żeby stworzyć monodram, to myślę, że to ta historia. Obawiałem się tylko, że ktoś może mnie uprzedzić, ale ta historia czekała na mnie.
<laughs>
Himalayan Highway. Jedziemy, jedziemy, kolejne godziny.
Na początku był pomysł Krystiana, żeby opowiedzieć na scenie o Tomaszu Mackiewiczu, no ale trzeba było tę historię jeszcze stworzyć, napisać. Jaki pomysł, jakie inspiracje tutaj się pojawiły?
A rzeczywiście ten sposób powstawania spektaklu był trochę inny niż zazwyczaj, bo często jest tak, że to dramatopisarz albo reżyser przychodzą z pomysłem, angażują aktorów.
Mhm.
Tutaj to jest spektakl, który powstawał w głowie aktora, powstawał przez dobrych kilka lat i Krystian tym pomysłem mnie zaraził. Więc jako dramaturg, jako reżyser miałem trochę ułatwione zadanie, ponieważ to, co w jakimś takim ładnym języku określa się mianem przygotowań, badań, a w tej kalce językowej, która przemknęła do teatru, nazywa się researchem, zostało już przez Krystiana wykonane. To znaczy ilość materiałów, które on zgromadził, ilość książek, które przygotował, ilość opowieści, którymi zechciał się podzielić, była tak olbrzymia, że ja na starcie czułem się tak nasycony tą historią, że właściwie czego później bym nie przeczytał, z kim bym nie porozmawiał o, na ten temat, to okazywało się, że to już zostało mi przez osmozę, przez Krystiana przekazane.
To już to wiedziałeś.
I bardzo szybko w procesie prób okazało się, że ten tekst właściwie trochę układa się sam.
Przesiadka w Emiratach.
To jest też dla nas trochę historia o tym, jakie są granice przekraczania granic, tak dość paradoksalnie i, i właśnie jaką cenę płaci się za bezgraniczne pragnienie wolności. Natomiast zależało nam właśnie, żeby koncentrować się na życiu, a niekoniecznie na śmierci, na tym tragicznym finale, który wszyscy znamy, bo to jest tylko jakiś punkt dojścia, natomiast ta fascynująca, piękna, złożona biografia ma bardzo wiele aspektów, gdzie wspinaczka jest właściwie jednym, jednym z nich.
Poland, Polska. Wow! I się wszyscy zaczynają zbiegać. Lewandowski! Lewandowski! Good footballer!
Zmierzenie się z materią monodramu. No to też taki y, szczyt do zdobycia dla aktora, y, bardzo ważny chyba.
No myślę, że od pomysłu sześć lat już podchodzę na tę górę. <laughs> Sześć podejść, myślę, że tak jak Tomek Mackiewicz na Nangę mam.
Mhm.
Pukaliśmy do, do kilku drzwi w polskich teatrach. To Nanga Parbat i historia Tomka znalazła swoje miejsce w Tychach.
No, no, my friend. I'm Mackiewicz, Czapkins, Mountaineer. No i czar prysł.
I myślę, że to też nie jest przypadkowe, bo Tychy himalaizmem stoją, mają te dobre strony, czyli tu urodził się między innymi Adam Bielecki, tutaj przybywał długo Krzysztof Wielicki, ale mają też tę mroczniejszą stronę, która wiąże się z, z lawiną pod, pod Rysami. No i gdzieś te Tychy się nam ładnie polinkowały, żeby tę historię opowiedzieć właśnie tutaj w Teatrze Małym, a zwłaszcza, że właśnie tutaj odbywa się co roku festiwal monodramu Motyw.
Jest wieje. O! Woda bieżąca z hydranta. O! Śniadanie! Kanapka.
Festiwal Monodramu Motyw już od praktycznie, to już jedenasty rok będzie, kiedy on stale ulega takiej profesjonalizacji.
Mhm.
Został, został wzbogacony jego, jego formuła o, o, tą, o tą formułę mistrzowską, czyli mamy panel e, mistrzowskich monodramów i panel spektakli konkursowych.
Mhm.
No i aż się prosiło, żeby zrobić coś naszego. No i akurat w zeszłym roku w trakcie festiwalu monodramu, gdzie Krystian Durman był takim naszym festiwalowym reporterem i zapraszał na spektakl, zaczęły się rozmowy o tym, że chciałby zrobić monodram trochę utrzymany w duchu modnego teraz bioteatru o właśnie Mackiewiczu, o Czapkinsie.
Mhm.
Tym bardziej, że sam chodzi po górach i, i, i fascynuje się tym tematem. No i zaczęły się rozmowy i stwierdziliśmy, jasne, będzie to to.
Mhm.
A z uwagi na to, że festiwal jest w marcu, no to zrobiliśmy prapremierę tego spektaklu teraz w styczniu, no bo data dwudziestego piątego stycznia jest też dosyć kluczowa i symboliczna dla postaci Tomka Mackiewicza, więc teraz świętujemy prapremierę, a osiemnastego dziewiętnastego marca już w ramach festiwalu, siedemnastej edycji festiwalu Monodramu Motyw, będzie to już taka oficjalna premiera festiwalowa.
Mhm.
Yes, this is my stop! What?
A w Bielsku-Białej spotykam się z aktorami Teatru Polskiego, Aleksandrem Pestykiem i Sławomirem Miską, żeby porozmawiać o wyjątkowym wydarzeniu, które miało miejsce tutaj na waszej scenie. Ale to nie był spektakl, tylko wielka gala Ikary dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co to za nagrody?
Nagrody, które są rozdawane co roku jakby przez prezydenta Bielska-Białej, one są w trzech kategoriach.
Mhm.
Jedną z nich jest za szczególne osiągnięcie danego roku. To są to nagrody kulturalne oczywiście. Druga jest jakby nagrodą za całokształt i trzecia jest dla instytucji, które bardzo mocno wspierają kulturę w naszym mieście. Jest to też jakby Ikar specjalny. Do tego są jeszcze nagrody honorowe, w sensie dyplomy honorowe w różnych jakby dodatkowych kategoriach.
Mhm. W tym roku ta scena należała do artystów Teatru Polskiego. Zostaliście nagrodzeni, ale tych nominacji było znacznie więcej.
Tak, koleżanka aktorka Oriana Sojka.
I Katarzyna Zielonka za choreografię, która również współpracuje z naszym teatrem.
Mhm. Adam Merczek z tego co...
Tak, nominowany.
No i y, nagroda specjalna dla pana Aleksandra. Ponad sześćdziesiąt lat y, na scenie.
sześćdziesiąt pięć.
<laughs> No właśnie, wyjątkowa sprawa, ale jak się wychodzi na scenę nie po to, żeby zagrać, tylko odebrać nagrodę, to emocje są chyba inne.
Szósty zaczynam. Oczywiście bardzo się denerwowałem.
Mhm.
Ja w zasadzie jestem spokojny, ale jeżeli wiem, że wszyscy są zwróceni na, na mnie, to wtedy nerwy są większe.
Mhm. A ta scena, to miejsce jest dla pana wyjątkowe, bo pan w wielu teatrach w czasie swojego życia pracował, ale ciągle gdzieś się to Bielsko pojawiało.
Zgadza się. Tutaj zaczynałem, przede wszystkim tutaj się urodziłem.
Mhm.
Tu zaczynałem pracę, krążyłem po Polsce i zawsze wracałem tutaj.
To są właśnie te Ikary, taka statuetka. Sławku, ty dostałeś nagrodę za... Yy, szczególnie.
Szczególne wyróżnienie, w sensie osiągnięcie jakby danego roku.
Mhm.
Przypadło za Walusia w Dopiachu.
To też był bardzo wyjątkowy spektakl w waszym repertuarze. Jedna z nielicznych inscenizacji tej sztuki właśnie Różewicza. Powrót do tej realizacji, którą Witold Mazurkiewicz z Januszem Opryńskim robili w Lublinie. I też ty w roli, którą kiedyś Witold Mazurkiewicz kreował.
Wszystko się zgadza.
<laughs> No, ale...
Niełatwa sytuacja. Oczywiście trzeba było zbudować na nowo i troszkę po swojemu jak najbardziej tą rolę, ale zawsze ktoś siedział z drugiej strony, kto patrzy i jakby doskonale wie, o czym mówię.
Mhm. Ta sztuka y, nie jest lekka, ale wzbudziła chyba duże zainteresowanie wśród bielskiej publiczności.
Właściwie kompletami szły.
Oczywiście tekst nie jest łatwy, ale myślimy wszyscy chyba przy tej realizacji, że, że, że dobrze, że, że to robimy, że, że, że trzeba o tym mówić.
Mhm.
No, to, to są tematy, tytuły, które powinny być w repertuarze od czasu do czasu i, i oczywiście, że wiemy, jak, jak to wygląda, że ludzie wolą lżejszy repertuar, przyjemniejszy, a tutaj nie oszczędzamy.
Ale sztuka powinna zmu- zmuszać do myślenia.
No oczywiście. Zgadza się, zgadza się, więc jak najbardziej i odzew jest, jest jak najbardziej bardzo, bardzo dobry.
Mhm.
A same pozytywne rzeczy słyszymy i to jest wspaniałe.
No i teraz y, ten spektakl powróci na scenę, kiedy będzie go można zobaczyć?
Gramy już za niedługo, pierwszy, drugi luty.
Ta, ta, ty, ty, ty pierwszy na ochotnika! Ja wykonuję za ciebie brudną robotę, a ty się jeszcze krzywisz i myślisz, że
Hej! Hej! Dej ta spokój, chłopaki! Życie jest jak koszulka dziecka. Krótkie i usrane! Aaaa!
A pana, panie Aleksandrze, gdzie będzie można zobaczyć na...
Koniec tego miesiąca, dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, Skąpiec.
To zapraszamy i na Do Piachu, i na Skąpca do Teatru Polskiego, żeby zobaczyć nagrodzonych aktorów tej sceny. Pierwsza premiera w tym roku w Teatrze Banialuka w Bielsku-Białej to Calineczka. W jaki sposób udało się przepisać na nowo tę klasyczną bajkę Andersena?
Chodziło przede wszystkim o tym, żeby nie stracić nic z oryginalności, z tych wszystkich sytuacji, które Andersen stworzył, ale chciałem uzupełnić troszeczkę o to, co ta a, główna bohaterka myśli. Co takiego się stało, że ona sobie w ogóle radzi z tymi wszystkimi sytuacjami, że ona się nie tylko załamuje, ale, ale w jakiś sposób potrafi się zbudować, że było źle, to było wczoraj, ale teraz jestem tutaj, jest dzisiaj i mogę iść dalej, naprzód.
Mhm. To jest taki trochę teatr drogi, więc czego Calineczka podczas tej swojej podróży się uczy i czego dzieci mogą się nauczyć od Calineczki?
O, myślę, że bardzo dużo. Te calineczki y, tak naprawdę podczas spektaklu to jest cała droga, droga dojrzewania, droga odnajdywania siebie, samoświadomości, samonazywania.
Mhm.
W naszej interpretacji Calineczka dużo dostała już z domu, ponieważ mama nauczyła ją nazywać emocje i wyposażyła jej w te narzędzia. Jednak jak to jest, jak odnajdujemy się w świecie, gdzie nie każdy ma te narzędzia i nawet jeżeli je mamy, jak je używać.
Mhm.
Więc y, tutaj y, no, Calineczka spotyka się z <laughs> dużym wyzwaniem.
O, witaj, słonko
Mówi się o takich spektaklach, że są familijne przedstawienia, bo sam Andersen mówił, że on tworzy pudełka, gdzie dorośli zaglądają do środka, a dzieci patrzą na opakowanie, więc tam jest bardzo dużo różnych warstw, ale jednak myśląc o trzylatku, pewne rzeczy muszą być w umowności, w uproszczeniu. Tutaj też i forma plastyczna, i, i muzyka, i konstrukcja tego spektaklu są bardzo uproszczone. Dajemy też pole do wyobraźni, dajemy duże, konkretne formy lalkowe, na które dzieci mogą popatrzeć, których się mogą złapać, ale też mogą sobie podróżować swoją wyobraźnią przez ten spektakl.
What idea uh, did you find to create this world?
Jaki znalazł pan pomysł na wykreowanie tego świata?
Uh, any Japan inspiration maybe?
Były może jakieś japońskie inspiracje?
<laughs>
Uh, yeah, especially this uh, overhead projector projection, graphoscope, and Jacek's idea, he asked me to put the idea of puppets in Japanese system.
Tak, szczególnie wykorzystanie tego projektora, grafoskopu, a także pomysł Jacka, który poprosił mnie, żeby lalki miały japoński system. Na przykład lalka Calineczki zrobiona jest w starym japońskim stylu, z mechaniką wewnątrz.
So Calineczka puppet has really Japanese old style mechanic inside, and also frogs.
Także żaby. Użyłem tu klasycznych japońskich technik.
Mechanic is, I used Japanese classic technique.
Is it your first time in this theater?
To jest pana pierwszy raz w tym teatrze?
Yes, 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 yes.
Yes, and?
Tak. No i jakie wrażenia?
And what it, what is impression?
Oh, interesting.
Interesujące. Muszę powiedzieć, że pracowałem już w Katowicach, Rzeszowie i teraz tutaj.
<laughs> I worked in Katowice, Rzeszów, and here, always with Jacek.
Zawsze z Jackiem Popławskim.
He moves from theater to theater, I just <laughs> go and work.
On się przenosi z teatru do teatru, a ja tylko podążam za nim.
But each one has different character of the working.
Ale za każdym razem ta praca wygląda zupełnie inaczej.
So interesting, very interesting.
To bardzo interesujące.
Jest dużo muzyki, piosenek.
Rzeczywiście tutaj o warstwę muzyczną zadbał nasz kompozytor Maciej Cempura i rzeczywiście nie lada wyzwanie dostaliśmy tutaj jako cały zespół, ale też <laughs> jako Calineczka jest ta warstwa muzyczna i też te skomponowane piosenki, no ale nie jest to musical.
Mhm. W tym roku mija sto pięćdziesiąt lat od śmierci Andersena, dwieście dwadzieścia od jego urodzin, więc takie dwie ważne rocznice. A ta literatura cały czas aktualna?
Cały czas aktualna i cały czas na tyle pełna znaczeń, że możemy odnajdować to, co jest nam potrzebne w tym akurat konkretnym momencie, to, co nas zainspiruje i co będzie ważne dla współczesnego widza.
Mhm. To wszystko na dziś, a w oczekiwaniu na kolejny odcinek niezmiennie zachęcam do oglądania archiwalnych programów Chodźmy do teatru, które z łatwością znajdziecie Państwo w internecie. Można uzupełnić wiedzę na temat repertuaru naszych scen. Ponownie widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia.